Dobra, więc siemandero, moi drodzy, dzisiaj e, króciutki, dzisiaj spontan, spontan akcja. E, żegnam się, moi drodzy, to po prostu się żegnam. E, z czym się żegnam? Ocie panie, żegnam się z zimą. Ho, El Variatunio. E, żegnam się z tym, e, z GoPro, moi drodzy. Skończyłem współpracę z GoPro, bo GoPro e, nie jest godna mej współpracy i mej uwagi. GoPro to jest najlepsza kamera na świecie, a zarazem najgorsza, bo jest najlepszą kamerą na świecie z najgorszym softwarem. Dlatego jest, kurczę, zerem. Uh, uh, takim softwarem. Eee, testuję sobie Sony, Sony Action Cam F D R trzy tysiące, coś tam, coś tam. Eee, dlaczego, moi drodzy? Dlatego, że jako wideobloger nie mogę pozwolić sobie na to, że e, żeby mi się nie nagrywał dźwięk, żeby mi się kamera wieszała. A w GoPro działo się to notorycznie. Największe problemy były z dźwiękiem. Raz się nagrywał, raz nie. Odkąd GoPro wymyśliło chorą przejściówkę do mikrofonu, e, chory adapter, który ma w sobie kupę elektroniki. Nieważne, czy to jest GoPro szóstka, czy GoPro ósemka z tą ramką Media Mod, nieważne. Przez jakiś czas to działało, teraz to nie działa, znaczy raz działa, raz nie działa. Ja nie chcę się stresować po prostu ee, i tym przejmować. Ja za każdym razem muszę mieć stuprocentową pewność, że dźwięk się będzie nagrywał. A w ogóle zamontowałem sobie takie śmieszne lustereczka, w których nic nie widać, nie? Sony generalnie, e, ta kamera Sony jest na rynku już od kilku lat. Generalnie e, no Sony to Sony. E, w swojej firmie, gdzie nagrywaliśmy przez lata kupę wideo, bo jak wiecie, zajmowałem się wideofilmowaniem, tam też używałem Soniaków. Plusem, e, o kurczę, pierwszy raz sobie szybkę zamknąłem. Plusem tej kamery jest to, że jest oldschoolowa, że jest, że się nie wiesza, tutaj nie ma się co wieszać. E, ma trochę gorszą stabilizację, to znaczy gorszą, nie gorszą. Ma stabilizację optyczną przede wszystkim. A stabilizacja optyczna to nie stabilizacja software'owa. <laughs> Także tutaj niezależnie od tego, czy warunki oświetleniowe będą dobre, czy gorsze, to ta stabilizacja będzie ee, działała tak samo.
Wbijajcie oczywiście obejrzeć sobie odcinek z wyprawy z moimi dzikimi ryjami, który właśnie wleciał na kanał. <laughs> A dziś będziecie mieć ten bonus. Sony ma jeszcze kilka fajnych plusów, ale o nich opowiem wam pewnie w następnych odcinkach. Dzisiaj po prostu sobie testuję. Testuję. Mam takie śmieszne lustereczka. Śmieszne. Eee, kurczę, ale fajniutko. Śmieszne lustereczka. Lustereczko, lustereczko. Powiedz, powiedz przecie. Eee, także kurczę, no tak jak mówię, no mam dość. <laughs> O, sarny. Eee, najfajniejsze jest to, że... E, znaczy, spoko jest też to, że to GoPro... <laughs> Nie, to Sony. To Sony nagrywa... Można sobie wybrać e, dwa kodeki. Kodek taki bardziej profesjonalny, sonowski X A V C H D w pięćdziesięciu bitrate'ach i właśnie teraz w nim nagrywam, a zaraz sobie pojadę, zmienię na, e, na drugi kodek M P cztery w szesnastu bitrate'ach. Ja wiem, że to jest mało, natomiast YouTube zawsze i tak kaszani te materiały, że no zobaczcie, zobaczcie jak to będzie. W każdym razie e, na tym kodeku sonowskim X A V C H D na karcie dwieście pięćdziesiąt sześć giga możemy nagrać jakieś dziesięć godzin materiału, a na kodeku M P cztery tam jest chyba szesnaście bitrate'ów, z tego co wczoraj na szybko sprawdzałem, możemy nagrać trzydzieści pięć godzin, rozumiecie? trzydzieści pięć godzin. To mi by starczyło <laughs> na strasznie długo. Ocie panie, Siemanderini. Pieseł. trzydzieści pięć godzin, a trzydzieści pięć godzin, <laughs> moi drodzy, to jest tyle, że mogę po prostu jechać na tydzień kładem i nie wymieniać karty. Nie martwić się tym, to jest też fajne. Także teraz się zatrzymam. Teraz się zatrzymam, zmienię sobie kodek. No i zobaczycie, czy ta jakość jest jakoś odczuwalnie gorsza, czy nie, czy fajna jest. A więc, a więc wracamy, e, wracamy teraz z kodekiem, który nagrywa trzydzieści pięć godzin <laughs> na karcie dwieście pięćdziesiąt sześć. To jest naprawdę dużo. Co prawda kręci z małym bitrate'em, ale zobaczymy, jak będzie wyglądał ten surowy materiał. No i wtedy podejmę decyzję.
Także tak to wygląda. Ewentualnie co się może kaszanić, to trochę na drzewach, jakieś takie, jak będzie dużo szczegółów. Chociaż, kurczę, nie wiem, bo szesnaście bitrate'ów to jest taki jeszcze... A, zobaczymy. E, w każdym razie tak, e, jeśli chodzi o GoPro, oczywiście będę dalej używał ósemki z MediaModem, bo do odcinków garażowych, gdzie nie trzeba podłączać zewnętrznego mikrofonu, no to e, jest niezastąpiona dla mnie. Eee, bo generalnie GoPro jest ok, tylko problem się zaczyna wtedy właśnie, gdy, gdy podłączamy zewnętrzny mikrofonu. A kurde, <laughs> chciałem sobie w lusterko popatrzeć, a tu... A tu nie ma za bardzo w co sobie popatrzeć teraz. Jak takie lustereczka się montuje. A, no i oczywiście ten. Chciałem pozdrowić Wojtka, naszego ciupsona. Wojtek, mam nadzieję, że ten... <laughs> że podoba ci się sportsmanu mój. <laughs> O cię, panie. Szaleństwo. Moi drodzy, kłodowanie <laughs> wciąga bardzo. Jutro jestem umówiony z... Nie wiem, chyba z pięcioma klientami do południa, bo sporo się dzieje w salonie. Pamiętajcie o tym, że jeśli potrzebujecie Polarisa, pojazd Polarisa, obojętnie jaki, to również piszcie do mnie, bo ee, bo wiecie, co jest pięć. <laughs> Eee, albo po prostu piszcie do Norberta Mikulskiego, motomikulski kropka p l, albo najlepiej napiszcie do mnie, ja was po prostu pokieruję. <laughs> A jak już napiszecie sami, czy zadzwonicie, powołujcie się na mnie, ee, że jesteście z mojego filmu, na pewno jakiś tam rabacik dodatkowy dostaniecie. No i podejście do klienta, moi drodzy, bo podejście do klienta ee, ma być, ma być, ma być yy, wzorowe po prostu. Co teraz tak myślę, ale byłby przypał, jak ja sobie pojechałem, a tu by mi się dźwięk nie nagrał. E, dzisiaj dwa odcinki. <laughs> Jak oglądacie ten odcinek, nie oglądaliście tamtego, to wbijajcie tam, bo tam jest stand-up na kładzie. Tam są śmieszki. E, a więc pozdrawiam was, trzymajcie się, siemandero, peace yo.